Dla aktywnych widzów do wygrania dziesięć sztuk A K czterdzieści siedem Redline. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki pierwszego sierpnia. Do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca. Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku, w którym będziemy otwierać sto skrzynek bandury. Co z tego wyjdzie, nie mam totalnie pojęcia, więc myślę, że to będzie naprawdę solidny teścik dla skrzyni bandury. Czy będzie pozytywny, czy negatywny, no to się na pewno okaże. Jestem, widzowie, przez chwilę mnie nie było, musiałem troszeczkę ogarnąć internet, no bo niestety nie działał zbyt dobrze. No i tak, czy będzie lepiej też się okaże z tym internetem w sumie, ale zaczynamy właśnie otwieranie skrzyneczki bandury, sto okrągłych skrzynek. W aktualnym momencie możemy zobaczyć, jakie są skiny. Najlepsze są rękawice warte tysiąc dziewięćset złotych, więc naprawdę bardzo, bardzo fajny skin, ale czy jakiś mega drogi? Też nie, wiecie, to nie jest jakiś wygórowany skin, przez to szanse na inne skiny są fajne. No, no dobra, przetestujmy, ja będę dopiero później oceniać, czy fajne, co jest fajne, co nie jest fajne. To wszystko w trakcie odcineczka powinno nam się okazać, jak to będzie po prostu nam wychodziło. Więc tak, pierwsze tutaj skinki, jakie zobaczyliśmy. Mamy tutaj pięćdziesiąt dziewięć U S P Neo Noir Nowa, skiny warte sto dwadzieścia pięć złotych, wydaliśmy dwieście, więc niekoniecznie jakieś dobre skiny. No o dobra, rękawice, no i tutaj już naprawdę będzie fajnie, tutaj będzie naprawdę fajnie, czterysta dziesięć złotych łącznie są warte te skinki i mamy rękawice, więc tutaj już konkretne otwarcie ze strony bandury się pojawiło. Dobra, prawie wskoczyły mi te najmocniejsze rękawice w tym miejscu, no nie? Prawie to było. Dobra, chciałem sprzedawać skiny, ale nie będę sprzedawać, bo mam to tak wyliczone, że po prostu jak skończą mi się pieniądze, to znaczy, że otworzyliśmy równe sto skrzyneczek. Dobra, tutaj jest tak w miarę, powiedzmy, że tak w miarę. Nie wiem, czy nie przyspieszyć sobie e, tego openingu, czyli animacji nie przyspieszyć, bo na dzisiejszy odcinek mam też taki plan, żeby otworzyć sto skrzyneczek bandury i może dodatkowo właśnie zrobić też bitwę na tych oto skrzyneczkach właśnie bandury. sto sześćdziesiąt jeden złotych, fajny kałaszek. Tutaj otwarcie jak najbardziej ok. Czekamy z kolejnymi. Czy będą jeszcze mocniej? Kurde, te rękawice, jak one prawie skakują, no nie? Zawsze tak minimalnie brakuje, ale brakuje niestety. Jesteśmy praktycznie w połowie. Aktualnie jesteśmy praktycznie w połowie. Czekajcie, czekajcie, to będzie bardzo dobre P dziewięćdziesiąt. Jasne, że tak. Jest to bardzo, bardzo dobre P dziewięćdziesiąt. Jest to najlepsze otwarcie w ogóle dzisiaj, jakie udało się nam zrobić. E, idziemy z kolejnymi, idziemy z kolejnymi tutaj otwarciami. Ja sprzedam w ogóle, o dobra, fajne, kolejne. Czekajcie, fast mode dajmy sobie. I otwieramy dalej. Ja sobie... Dobra, kosa jest, no i dobra, no i to rozumiem, słuchajcie, to rozumiem. Od razu koska po włączeniu fast mode'a. Ja sobie posprzedaję te skiny, które mi tutaj wypadają, czyli łącznie sto skinów zostanie sprzedanych. No i zobaczymy, jak nam ta po prostu skrzyneczka się spisze. Jeśli fajnie się spisze, będzie bitwa właśnie na tych skrzyneczkach. Jeśli nie, to zrobimy sobie jakąś inną. Zobaczymy, zobaczymy, ale na razie jest całkiem ok, myślę, z bandurką tutaj. No jeszcze tych najmocniejszych rękawice, rękawiczek nie, nie mieliśmy, ale były naprawdę bardzo, bardzo blisko. No i dobra, to są już końcowe otwarcia. Bandura ma swoje ostatnie szanse, żeby jednak tutaj zarzucić czymś naprawdę konkretnym. Najbardziej mnie w sumie tu interesuje ten skin, ten, w sumie ten już jest troszeczkę gorszy, ale też jak najbardziej może być. Więc zobaczymy, czy top trzy od Bandury się tutaj pojawi. Więc Bandura, trzy ostatnie szanse. Trzy ostatnie szanse, żebyś zarzucił nam konkretnymi, fajnymi rękawiczkami, które występują w twojej skrzyni. Pamiętajcie, że to jest skrzynka za czterdzieści złotych. Dobra, super otwarcie, więc e, dobra, wyłączmy fast mode'a do ostatnich pięciu skrzyneczek od Bandury. Bandura, czy w tym momencie zarzucisz nam konkretnym skinem? Niestety, ale Bandura... No i tutaj widzimy okrągłe sto nowych skinów. Te wszystkie skiny są właśnie od Bandury. My sobie posprzedajemy teraz. Ja sobie tutaj wyłączę teraz nagrywanie, żebym widział. Czekajcie, bo to ma być łącznie... Nie, czekajcie, będę widział, będę chyba widział. Łącznie miałem sześćset jeden skinów, więc zaczynamy sprzedaż. Powinno to dosyć szybko iść. Żeby wygrać PaySafeCarda, napisz swoją ulubioną markę samochodów i liczbę od siedmiu do jedenastu. Nie wiem, jak ten internet, czy mi się ogarnął, czy nie, bo mam aktualnie taki problem, że po prostu używam Wi-Fi na komputerze i mam starego T P-Linka podpinanego pod U S B, który naprawdę sobie nie radzi, bo jeśli mam prędkość powiedzmy sześćdziesiąt, siedemdziesiąt mega, osiemdziesiąt, no on jakieś dwadzieścia, dziesięć albo piętnaście ogarnia. Z wysyłaniem jest tak samo, więc problem jest dosyć spory, ale już zamówiłem sobie nową tą kartę wpinaną pod U S B i powinno być w porządku. Dobra, już lecą ostatnie skiny, ostatnie skiny już lecą, ostatnie dwadzieścia osiem skinów mamy na sprzedaż, więc mamy już przebitą barierę trzech tysięcy złotych. Zobaczymy, teraz mamy, słuchajcie, cztery skiny. Raz, dwa, trzy, cztery. I to jest wszystko, co zdobyliśmy dzisiaj od Bandury. trzy tysiące sześćset osiemdziesiąt pięć złotych. Zaczynaliśmy mając cztery, więc tutaj Bandura niekoniecznie dobrze się popisał, ale ja mimo to i tak dałbym mu szansę właśnie na bitwie czteroosobowej. Zarzucimy tutaj Bandurę, pięć skrzyneczek, Ginold.
Wlecą cztery skrzyneczki, więc będzie to sześćset złotych, czekajcie, tak, sześćset osiemdziesiąt pięć, więc tak dajemy, tak dajemy, tak, tak, tak. Dobra, no i to jest to. To jest bitwa, którą chcę zrobić jeszcze w dzisiejszym odcinku. Wydaje mi się naprawdę stworzona fajnie. Dosyć podoba mi się pomysł, który stworzyłem, ale jak to będzie wyglądało z wynikami tego mojego pomysłu, to oczywiście zaraz się okaże. Miejmy nadzieję, że dobrze to wymyśliłem. Miejmy nadzieję, że dobrze to wymyśliłem. Tą bitwę zaczniemy od bandury, potem polecę skrzyneczki z Ginoldem, no i na sam koniec chyba ten Ginold wpada właśnie ten tańszy, no nie? Bo ten tutaj jest ten droższy za stówę też, więc tutaj bandura nie będzie najmocniejszą skrzyneczką, co ciekawe, ale również może rzucić najlepszym skinem. Nie ma z tym oczywiście żadnego problemu, żeby właśnie Ginold tutaj zarzucił najlepszego skina, e, bandura. No bo to po prostu różnie może być, może być po prostu różnie. Czasami najlepsze skin, skrzynki rzucają najgorsze skiny, a te najgorsze skrzyneczki potrafią jednemu farciarzowi zarzucić na przykład naprawdę jakąś mega mocną kosę. No niestety te koski nam przelatują, no ale na razie jest chyba dosyć nieźle, wydaje mi się. Nie, nie wydaje mi się, żeby sytuacja była po dwieście pięćdziesiąt złotych. Henry, ty nie przesadzasz troszeczkę. Dobra, Ginold wlatuje tutaj w akcję. Nie, mój skin jest najlepszy, ale nie jest jakoś mega potężny. Jak na skrzynkę za sto złotych, nie oszukujmy się. Jest to po prostu skin o wartości samej skrzyneczki. Kolejne tutaj lecą, no niestety nie na moją korzyść. No potrzebuję jednego naprawdę mocnego skina od Ginolda. Nie, nie. Ginold za siedemnaście złotych musi odmienić los tego odcinka. Nie ma innej opcji. Tutaj liczymy już tylko na tego Ginolda, który tutaj nam został. Niestety jest to skrzynia z najmniejszymi szansami na coś fajnego w dzisiejszym odcineczku, ale no miejmy nadzieję, że może akurat, może akurat by fajnego coś się pojawiło. Również przylatuje tutaj koski, więc myślę, że taka koska naprawdę mogłaby dużo, dużo dać. Chociaż też wydaje mi się, że przeciwnicy mają duże prowadzenie, duże prowadzenie. Nie mogę być tego pewny. Nie, nie było takie duże, nie było takie duże te prowadzenie. Jak najbardziej było do zrobienia jednym skinem, no bo to była stuwa różnicy, więc nie musiała to być nawet koska. Tutaj mamy bitwę osiemnastu skrzyneczek z jakimś graczem za trzysta, nie, dobra, nie interesuje mnie taka bitwa, jest po prostu zbyt duża. Dołączymy teraz do jakiegoś tutaj gracza. osiemdziesiąt sześć złotych taka bitwa, dobra, dołączmy do niej, są to tylko trzy skrzyneczki, więc jak najbardziej sobie dołączę i sprawdzę, co tam ciekawego wypadnie. Może akurat ktoś miał fajny pomysł i w taniej bitwie uda się zdobyć coś fajnego. Dobra, co się tutaj stało w tym momencie? No i ostatnia skrzyneczka. Czy ja tutaj coś fajnego zdobyłem? Raczej nie. Wydaje mi się, że raczej nie. Jest to bitwa za osiemdziesiąt sześć złotych.
siedemdziesiąt jeden, więc tutaj naprawdę totalnie słaby pomysł z tą bitwą wyszedł. E, nie oszukujmy się, dołączam dziewięćset parę złotych, bitwa dziewięćset czterdzieści cztery, bitwa z pięcioma skrzyneczkami, ja w to wbijam. Gibi w tym momencie zostaje zniszczony, jeśli nie, to ja spadam, jeśli nie, to ja spadam, więc Gibi, dobra, obrywa na samym początku. Mm, dosyć mocny cios dla Gibiego został zadany. E, lecimy dalej, siedem, dobra, to jest skrzynia, gdzie jest możliwość zdobycia szczęścia, niestety szczęście się nie pojawia żadnej ze stron, dziesięć procent na kosę, czy komuś ta koska, ajajaj, dobra, ta bitwa została chyba e, zmarnowany został jej potencjał, dobra, jest koska, jest koska, moi drodzy, mm, więc czy to ok nam wychodzi? Nie do końca, ale koskę udaje się zdobyć, siedemset czterdzieści sześć złotych łącznie e, tutaj, ale tutaj potencjał właśnie e, tej bitwy był na te skrzyneczki siedem przecinek siedemdziesiąt siedem procent luckily e, i właśnie dziesięć procent kosa. To były główne skrzyneczki, e, które tutaj naprawdę mogły mega, mega dużo zdziałać. No i co ja wam powiem, widzowie? Ja bym jeszcze jedną bitwę jakoś tutaj sobie rozegrał e, z graczami na C S G O Skinsie. Mam taką ochotę, e, żeby tutaj z kimś powalczyć, tylko nie widzę na razie żadnej fajnej bitwy. No tutaj ta za trzysta sześćdziesiąt jest zbyt duża, e, jak dla mnie. Dobra, dołączyłem tutaj do gracza, nie jest to żadna duża bitwa, no ale chciałem po prostu z kimś sobie zawalczyć. E, ogólnie ten internet mi koszmarnie laguje, mm, z tego co widzę. Zaraz sprawdzę sobie prędkości, muszę to jakoś ustawić, no muszę z tym przetrwać do wtorku, e, więc no jakoś trzeba dać radę. Nagrywam to w niedzielę, e, więc idziemy, idziemy. Widzicie te skiny tak jakby przeskakują, to wina mojego internetu, bo po prostu on tutaj nie wyrabia z tym. Nie wiem, jak aktualnie jest prędkość, ale tam nad pięć mega się pojawiało, więc na dzisiejsze czasy i działanie stron to jest zdecydowanie za mało, żeby to chodziło, więc po odcineczku sobie tutaj zaraz y, to trzeba troszeczkę poustawiać w różne miejsca i da radę mniej więcej osiągnąć jakieś zadowalające prędkości. No i czy ostatnia bitwa e, tania dosyć, e, da mi szczęście? Chyba tak, słuchajcie. Dobra, zobaczmy, zobaczmy. Tak jest, udaje się to wygrać, sto siedemdziesiąt dziewięć złotych są warte skiny z tej bitwy. Mm, więc naprawdę bardzo, bardzo fajnie. Ja wam dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie, że po wejściu na stronę możecie kliknąć doładuj i wpisać tutaj kod WOWKETY. On daje wam pięć procent więcej przy doładowaniu, więc naprawdę warto korzystać. Wiele metod płatności. No i co, ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i cześć.